Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj jest niedziela, można byłoby o wojnie, można bogobojnie. Ja wczoraj stwierdziłem, że na końcu, że być może zrobimy coś specjalnego dzisiaj. Przyznam Państwu, że to była taka lekka tromtadracja z mojej strony, ponieważ wszystko, co robimy następnego dnia, jest dla mnie dzień wcześniej niespodzianką. Ja nie mam zielonego pojęcia, co będzie. To spada jak srom z jasnego, przepraszam bardzo, jak grom z jasnego nieba. Słuchajcie, wymyśliłem dzisiaj, że ponieważ jest Dzień Praw Zwierzaka, no to trzeba by o zwierzakach parę słów. Taki mi się nawet dowcip przypomniał, to chyba z Parimacza kiedyś był. Odnośnie zwierzaków jest arka, Noe sprawdza bilety tym zwierzakom, kasuje, parami idą łosie, lamy, psy, chomiki. I już komplet jest na tej arce i takie dwie malutkie takie piczki. I jest tekst Noego. Nie! Pluskwy nie! Ja bym do tego dodał jeszcze mole. Mole też nie. Ale reszta jak najbardziej. Ciekawe, że człowiek, istota byle jaka, nie zawsze ma szacunek dla zwierzaka. Co gorsza, taki człowiek zupełnie bez racji dopuszcza dziwnych się konfabulacji. Głupi jak baran, złośliwy jak kot, powie taki jeden czy też drugi młot. Upił się jak świnia albo łże jak pies. O co tutaj chodzi, co to kurtka jest? Czy w kompleksy popadł, że człowiek ten niejako przydaje mnóstwo własnych cech zwierzakom? Bo gdyby odwrotnie, o drugim zwierz nie powie wilk, fiut i szuja, całkiem tak jak człowiek. Głupi jak baran, złośliwy jak kot, powie taki jeden, czy też drugi młot. Upił się jak świnia albo łże jak pies. O co tutaj chodzi, co to kurtka jest? Dajmy zwierzakom każdy ile ma szacunku, ochrony, to się zrobić da. Niech się w łeb ta rada wbija niczym taran, a kto tego nie pojmuje, ten jest głupi baran. O Jezu.
No dobrze, czyli pamiętamy. Pluskwy, Za to imieniny jak najbardziej. 22 maja imieniny obchodzą Dorian, Emil, Fulko, Helena, Jan, Julia, Krzesisława, Marcjan, Roman, Ryta, Wiesław, Wiesława i Wisława. Serdeczności mnóstwo dla Państwa. Oczywiście polecam się jutro. Trzymajcie się, moi kochani, do zobaczenia, zdrowia Wam życzę. Pa!